Cześć, jestem tutaj dzisiaj, żeby pogadać o czymś, co chyba można już powoli nazywać trylogią Arkham, czyli ogólnie o sytuacji Batmana na obecnej generacji konsol. Batman to jest taki bardzo farciarski superbohater, bo z całej tej puli bohaterów, którzy ostatnio mieli swoje różne występy w innych mediach niż komiksy, ich naturalne źródło bytowania, to on właśnie trafił zarówno na dobrego reżysera, który nakręcił 3 filmy z jego udziałem o nim, które okazały się bardzo dużymi hitami, na które ludzie chodzili do kina i tak dalej, oraz trafił na dobrą ekipę deweloperów, którzy mieli pomysł, jak go ożywić w świecie gier komputerowych, czyli zupełnie niezależne od siebie osoby, firmy zrobiły to, żeby Batmana wcisnąć jakoś na to poletko, niezależne od komiksów, jak wiadomo, na inne media. No i on był tak naprawdę bardzo farciarski. Teraz, z tego co widziałem, próbuje się zrobić podobną rzecz z Supermanem, tam bohaterowie Marvela też szaleją w kinach, ale ogólnie oczywiście będziemy rozmawiać o grach. No i właśnie Batman. Wróćmy może trochę jakoś do przeszłości z małym napomknięciem tego, że jestem dość zdziwiony tym, że przy okazji zapowiedzi Batman Arkham Origins dość mocno się zainteresowałem tą grą. Ja, który tak naprawdę nie jestem wielkim fanem poprzednich części. Mam je obie, obie przeszedłem i tutaj może się cofnijmy do dawnych czasów. Pierwsza gra Arkham Asylum to było coś takiego wzorowane na, jak się zdaje, serii komiksowej, zeszycie czy czymś tam, albumie, jak to się tam nazywa, w której po prostu Batman trafia do więzienia i musi do więzienia, gdzie sprowadzał swoich łotrów i musi stawić im wszystkim czoła po kolei, bo coś tam się stało, się uwalniają. To był bardzo dobry materiał na grę, głównie dlatego, że jak wiadomo mieliśmy całe spektrum różnych postaci i fajny bardzo materiał źródłowy, żeby pociągnąć, żeby spróbować to przekształcić w jakiś sposób na grę. Nie zostało to niestety do końca wykorzystane wtedy przez studio Rocksteady, tak się nazywają twórcy, którzy przywrócili wiarę w Batmana w świecie cyfrowej rozrywki, ponieważ o ile klimat i takie różne duperele związane z Batmanem się udało bardzo dobrze przenieść, tak nie wykorzystano potencjału miejscówki, ponieważ było dość mało łotrów w samym Batmanie, co tam było, był główny Joker, pojawił się Bane, Killer Croc, no i z takich głównych to być może tyle, no i jeszcze Poison Ivy, o właśnie. I Batman ogólnie dość dużo, dość sporo oszukiwał, jeżeli chodzi o walki z bossami, bo się pojawiała walka z Bane'em, potem były jakieś jego odmiany wśród innych przestępców pomniejszych, takie subbossy oraz, no tutaj może zaspoiluję, Joker w wersji Bane'a. I tego było dość mało i to Nie było takich pełnoprawnych walk z bossami, jakie to miały prawo, jakie mieliśmy prawo oczekiwać po prostu od takiego umiejscowienia akcji. Jestem bardzo zdziwiony, że niektórzy się naprawdę niezwykle zachwycają tym Batmanem, że wynoszą go ponad filmy, ponad komiksy, różne przedstawienia tej postaci w popkulturze. Ja naprawdę się z tym Batmanem samym nie polubiłem, o ile to jest, widzę, dobra gra, przyjemna, ma naprawdę niesamowity system walki, z którego już inni próbują jakoś się inspirować, powiedzmy tak delikatnie. To, co zrobiono ostatnio z Assassin's Creed 3, to jest ewidentnie widać inspirację Batmanem, ale do mnie nie przemówiło. Sama postać Batmana to chyba jedna z gorszych postaci, jakie tam, jedna z gorszych form, jakie widziałem, no bo to jest taki zadufany w sobie po prostu dupek i nie wiem, i <laughs> jakby to powiedzieć, niezbyt przyjemny typek, tam wiadomo, że jakżeś odkrył, że to i to. To przecież ja, nie pamiętasz? No i wszystko jasne, jestem zajebisty a wy macie złożyć mi pokłon. Ja go dość za to i różne inne duperele nie lubię. Tak samo było niestety w Arkham City i Arkham City to już jest w ogóle taki jeden wielki bzdet. To, co porobiło tam Rocksteady, to ja rozumiem, że to jest poza kanonem, że dostali pozwolenie od DC, ale tak strasznie namieszali w tym świecie, w tym uniwersum, że jakoś nie potrafiłem wziąć tego wszystkiego na poważnie. Było straszne kreowanie tego, Boże, jak się nazywał, Hugo Strange'a na wielkiego zakapiora. Potem się okazuje, że on służy jeszcze jakiemuś innemu łotrowi, super łotrowi z uniwersum Batmana, który, Boże, co to tam było? Którego pokonaliśmy wcześniej, więc już wtedy było zero szacunku jakby do niego, a potem jest wszystko jakby odcięte i nagle nie, to Joker jednak jest największym tutaj problemem. To było strasznie namieszane, to, że już tam się zabijali, że się mordowali jeden drugiego, że kilka postaci poszło, szlag trafił, to już jest może inna sprawa i to, Boże, takie było strasznie dziwne i jakieś nieprzyjemne dla mnie, bo jednak nie tego oczekuję po komiksach. Wiadomo, już sama ta idea dzielnicy więziennej to już jest typowo komiksowe nawiązanie i nie wiem, nie widziałem bardzo możliwości kontynuacji tego wszystkiego, no może trochę tam by się wzięło, najwyżej by się pozabijało wszystkich innych łotrów albo nie wiem, samego Batmana, to może by na to pozwolono Rocksteady. Co teraz Rocksteady robi? Nie mam niestety pojęcia. Ogólnie jakieś nowe studio Warner Bros. Montreal, tak się zdaje, że się nazywają twórcy tej odsłony, biorą silnik, ulepszony Unreal Engine przez Rocksteady oraz jakieś takie podstawy, fundamenty utworzone przez nich, by stworzyć grę, która oczywiście wróci nas w czasie i z tego co rozumiem, będzie to Batman nie tyle w początkowej fazie swojego istnienia, co w jakiś rok po roku działalności w tak zwanym, powiedzmy, nazwijmy to zawodzie, oraz że nie walczył jeszcze z Super Łotrami. Teraz ma się chyba 8 łotrów pojawić, z którymi będziemy mieli mniejsze lub większe tam starcia. Na pewno się pojawi Deathstroke, bardzo go lubię, ostatnio w Injustice to jest to moja ulubiona postać. Oby tam też inni fajnie się jakoś zaprezentowali, no i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Ogólnie martwi mnie To, że Batman ma być młodszy i bardziej jakby pewny siebie, jeszcze bardziej, prawda? To już jest taka dość dziwna deklaracja i to ogólnie martwi. Cieszę się, że może w końcu będzie ten teren działania trochę większy, bo będziemy mieć cały czas tą biedną dzielnicę, która tak naprawdę w przyszłości przekształci się w Arkham City i to chodziliśmy w trakcie drugiej części oraz prawdopodobnie nowe, standardowe Gotham, które będzie, myślę, drugą jakąś taką, może taką miejscówką miejską drugą, która będzie się charakteryzowała tymi wielkimi budynkami, gdzie będziemy mogli trochę więcej poszybować, mam nadzieję. No i to oby zwiastowało, nawet jeżeli, nie wiem, twórcy wezmą całkowicie Arkham City z poprzedniej części i po prostu dokleją drugi tej samej wielkości segment, to chciałbym bardzo, żeby to właśnie już zwiastowało po prostu to, że teren naszego poruszania się będzie co najmniej dwa razy większy, no bo jednak wielkość Arkham City trochę jednak zawodziła. Dużo czasu się spędzało w poszczególnych budynkach, gdzie mieliśmy takie mini kampanie z Jokerem, ze Strange'em, z Pingwinem. No i to właśnie jakby zadecydowało o długości gry na takim dość niewielkim obszarze, co nie było jakimś bardzo... co było zaskakująco jakby słabe w kontekście tego, jak dobra miała być ostatecznie ta gra. Jak powiedziałem, te Batmany jakoś kompletnie mi nie siadły. Ja je pierwszego Batmana kupiłem jakby... Bardzo mi się podobało demo i ogólny zachwyt bardzo mnie zachęcił, żeby się zapoznać z tymi grami. Potem na promocji gdzieś dorwałem Arkham City i je tak przeszedłem jakby z rozpędu, ale to, co tam się podziało, tak jak mówię, mi się kompletnie nie spodobało. Teraz twórcy mają jakby wytłumaczenie, żeby ogołocić Batmana ze wszelkich zabawek i nauczyć go kilku dupereli, kilku zagrań całkowicie od nowa i myślę, że mogliby to wykorzystać, ale oczywiście żeby się nie skończyło tak, że pod koniec gry będziemy mieć zestaw Batmana, tych gadżetów, tych ruchów, możliwości, taki jak przy Arkham City, no bo pamiętamy, że przecież przy przesiadce z Arkham Asylum do Arkham City mało, mało co straciliśmy tak naprawdę. To było takie założenie twórców i to było takie ambitne założenie, że po prostu coś więcej dokładać cały czas, żeby mieć to, co mieliśmy wcześniej już od samego początku, a nie zdobywać stare rzeczy od nowa, od zera. Bardzo też ciekawą rzeczą zawsze w tych Batmanach, to co jakby było gdzieś na zapleczu całego tego bycia Batmanem, były dodatkowe postacie grywalne. W przypadku Arkham Asylum pamiętam, ekskluzywną postacią do wyzwań był Joker, ekskluzywną postacią w sensie do PS3. Do jednej z platform był Joker, on już wtedy był grywalny, w dwójce doszła kobieta kot oraz kilka innych postaci. Tak z pamięci wydaje mi się, że to... Boże, kto to miał być? Zdaje się, że grywalny był Robin, Nightwing i chyba Batman w przyszłości, coś takiego. Nie jestem pewien, nie zabawiałem się w te DLC-ki takie mniejsze do Batmana, ani w sumie większe żadne.
I mam nadzieję, że to zostanie w jakiś sposób wykorzystane w tej części. Są plotki o multiku i oby to, nie wiem, nie wzorowano się jakoś super na, nie wiem, Asasynie czy coś. Chciałbym, żeby według moich jakichś takich prywatnych życzeń co do kształtu multika w przyszłości, żeby wrzucono kilka postaci różnorodnych na jakąś większą mapę, na jedną czy drugą dzielnicę Gotham i żeby dano jakieś poboczne zadanie, żeby sobie tam z nimi radzić według jakiejś swobody takiej narzuconej, no ale pewnie się pojawią różnego rodzaju tryby, mapy i coś, co by tłumaczyło, jak to wszystko ma przebiegać. To są oczywiście ciągle plotki, ale tak jak mówię, jestem sam trochę zdziwiony, że wyczekuję, że jestem zaciekawiony, co mogą zrobić nowi twórcy z Batmanem, takim cofniętym trochę w czasie i jakby napisanym trochę od nowa, trochę od zera, ale na solidnych fundamentach. Mam bardzo nadzieję, że ta część mnie w jakiś sposób nie zawiedzie i może przekona do tej wizji Batmana, jaką od jakiegoś czasu przedstawia studio Rocksteady. Teraz dzięki wielkie za uwagę i na razie.